Panie i panowie, witam serdecznie w kolejnym materiale. Mateusz Zdanowicz z tej strony i tym razem przyglądamy się produkcji becie, produkcji The Elder Scrolls Online, czyli MMO, wydawanym przez Bethesdę, a produkowanym przez studio Zenimax. W tym momencie mam wyłączony interfejs tak w ogóle, bo w tej grze nie da się ukryć, spotkałem do tej pory bardzo dużo bardzo ładnie wyglądających środowisk, to jest jeden z przykładów, jest bardzo różnorodnie. Akurat jestem teraz w takiej dzielnicy, bo jestem w Morrowind, krainie. To miasto, które tam widzicie, te mury w tle, to jest Ebonheart. A to dookoła mnie to jest dzielnica Argonian. Na pewno kojarzycie tę rasę, jeżeli graliście kiedykolwiek w The Elder Scrolls. W skrócie mówiąc, jaszczuro ludzie. Po lewej bardzo ładny wulkan i w ogóle, jeżeli chodzi o właśnie środowiska, scenerię, to artyści i projektanci stanęli na wysokości zadania. Ale oczywiście trochę wygodniej gra się z interfejsem, więc włączymy widok pierwszoosobowy, czyli też charakterystyczny dla serii. Nawet jak wyciągnę broń, to wygląda no właściwie jak singlowy The Elder Scrolls, prawda? Może walka jest troszkę inna, co może zademonstruję na przykładzie tego kraba. Widzicie celownik na środku ekranu. Żeby trafić wroga, muszę mniej więcej nakierować właśnie celownik w stronę przeciwnika. Jeżeli po prostu machnę obok, to nic się nie stanie. Ale jeżeli już naceluję, to proszę bardzo, zaatakowałem. <laughs> Nie zadałem obrażeń akurat, no ale trudno. Może użyjemy czaru też. Oho. No, więc tak to wygląda. Walka całkiem, <laughs> oczywiście na przykładzie małego kraba trudno pokazać efektowną walkę. No ale nic, biegniemy do zadania, które mam wykonać tam dalej na pewnych wyspach za miastem. Tu jakiś gracz sobie biegnie, bo spotykamy co jakiś czas graczy. To jest dosyć ograniczona beta, więc spotykam ich trochę mniej niż to będzie miało miejsce w pełnej wersji gry, która debiutuje 4 kwietnia. Obecnie wykonuję zadanie jednej z gildii wojowników. Mam porozmawiać z pewnym duchem, który tu mi się ma pojawić gdzieś. Oho, jest. Porozmawiajmy więc przy okazji system rozmów. Zobaczycie, jak wygląda. A on też wygląda podobnie właśnie jak w singlowych The Elder Scrollsach.
I am Jofnir Ironblade, former master of the Fighters Guild.
Kimże jesteś?
Don't interrupt, I cannot speak long. Doshia has taken Merrick beneath the island into the vault.
No to jest dalszy ciąg takiej linii właśnie zadań tej gildii.
Master's dark plans.
W skrócie chodzi tu o to,
I can't say. My time grows short.
mam uratować jednego z jej członków, któremu właśnie <laughs> wysysają duszę gdzieś tutaj w pobliżu, więc może udajmy się.
Save Merrick.
Chociaż oczywiście to nie jest nic na czas, więc mogę tak naprawdę troszkę pozwiedzać. Kolejny przykład całkiem fajnej architektury. Takich budynków jeszcze nie widziałem.
Może jeszcze zanim wejdę, system rozwoju postaci jak wygląda, bo pewnie to jest też ciekawy temat dla wielu z Was, więc akurat o ile się nie mylę, to mam punkt teraz do wydania umiejętności, ale najpierw widzicie trzy główne atrybuty, tak samo jak w serii The Elder Scrolls. Magicka, czyli mana tak naprawdę, zdrowie oraz stamina. Staminę zużywamy wykonując ataki bronią i robiąc uniki, a także biegając. No zdrowie to wiadomo, a Magickę zużywamy do rzucania czarów. Natomiast rozwój postaci jest całkiem rozbudowany i całkiem to jest pozytywne zaskoczenie, ponieważ tak naprawdę na początku gry wybieramy jedną z czterech klas, więc to może się wydawać pewnym ograniczeniem, że nie ma aż takiej wolności jak w singlowych tesach. Natomiast każda klasa ma trzy drzewka umiejętności różnego rodzaju. Ale poza tym mamy różne rodzaje broni, mają też jakby swoje linie talentów. Na przykład ja rozwijam sobie dual wield, czyli dwie bronie w dwóch rękach, dwa sztylety. W moim przypadku to jest teraz jeden miecz i jedna buława. I tych skilli jest naprawdę dużo. Też są umiejętności nawet związane z rodzajem zbroi, jakie nosimy, a także z rasą i z gildiami, co ciekawe. Też na przykład jeżeli rozwiniemy, wykonamy dużo zadań dla gildii magów, no to zyskamy dostęp do czarów, które będą dostępne tylko w ten sposób poprzez gildię magów, więc jest to system bardzo ciekawy i stwarza bardzo dużo możliwości, bo tak na przykład ja teraz tak naprawdę jestem magiem, czarnoksiężnikiem, to jest moja podstawowa klasa. Widzieliście tą błyskawicę na przykład, której użyłem na krabie, którego pokonałem na początku. Ale nie przeszkadza to mi w tym absolutnie, żebym sobie nosił ciężką zbroję i to właśnie teraz czynię, mam na sobie ciężką zbroję. No i walczę też sztyletem, nie, przepraszam, w tym momencie walczę mieczem i buławą trzymanymi w obydwu rękach, jak widzicie zresztą. Ekwipunek wygląda następująco, dosyć skromny, ale raczej czytelny. Przydałby się tylko ekran statystyk postaci tu obok, musimy go włączyć oddzielnie niestety. No i w każdym razie widzicie, możecie grać czarodziejem dzierżącym w obu dłoniach miecze albo topory, więc to jest fajne. Przykład trochę bardziej zaawansowanej walki. Chociaż oczywiście nie jest specjalnie trudno. Ja też trochę przewyższam poziomem to zadanie, bo porobiłem trochę innych. Przyzwę sobie stworka, bo moim jakby specjalizacją główną sobie postanowiłem będzie właśnie Daedric Summoning, taka dyscyplina, więc mogę przywoływać sobie na pomoc różne demony i stwory. Na razie tylko jednego, ale już niedługo będę mógł wybrać jeszcze jedną umiejętność. Ups, o, tak. Czasem niektórzy przeciwnicy, właściwie większość przeciwników używa takich umiejętności, których musimy unikać. Na przykład ten strumień ognia.
Tak jest, więc walka bardzo efektowna nawet z mniejszymi przeciwnikami. Może zaraz będę miał szansę użyć umiejętności Ultimate. A, teraz to będzie też dobry moment, bo chyba wydaje mi się, że tamten czarnoksiężnik jest obrócony do mnie plecami. To jest jakiś demon, ale nieważne. Skradam się, jak widzicie. I teraz zadam mu obrażenie Nie, nie udało mi się, bo mnie odkrył wcześniej. W każdym razie chciałem <laughs> zademonstrować, chociaż mi się nie udało, że każda klasa tu może się skradać. Co jest bardzo takie, no po prostu niecodzienne. Nie mamy tego w każdym MMO. Zazwyczaj musimy grać łotrzykiem. Tutaj co prawda też mamy klasę Nightblade się nazywa, łotrzykowatą. I on ma bonusy do skradania się, ale każda klasa może to robić. W ten sposób, widzicie, jestem teraz ukryty. No, tylko ci stoją teraz do mnie przodem, więc to nic nie da. Ale każdą klasą właśnie możemy się skradać i nawet jeżeli uda nam się kogoś w ten sposób uderzyć od tyłu, no to zabieramy mu zazwyczaj prawie bardzo dużo, bardzo dużo punktów zdrowia. Tak właśnie jak w singlowych The Elder Scrollsach. Pokonajmy tu przeciwników. Bardzo przyjemnie jest właśnie używać jednocześnie czarów, a z drugiej strony umiejętności związanych z brońmi. To też niecodzienne jest raczej w grach MMO. I pasuje też do tytułu The Elder Scrolls, bo on też zawsze się kojarzył z tym, że mogliśmy mieć wolność w rozwoju postaci. Pamiętam, w Skyrimie grałem łotrzykiem, który też używał czarów i... Oho, teraz będzie pewnie walka z bossem, o ile mi się dobrze zdaje.
You're too late, mortal. His soul the mortal.
Nie udało się. W każdym razie to jest taka kapłanka demoniczna, która próbuje tego tutaj delikwenta odebrać mu duszę.
Destroy!
Oho, i przywołuje jeszcze zombiaków. No ale nic, ja teraz użyję swojej umiejętności specjalnej. Przywołałem golema, nazwijmy to.
I will consume you as well.
Umiejętności specjalne. Możemy ich używać bardzo rzadko. Znaczy co jakieś, nie wiem, 300 sekund, więc nie tak bardzo rzadko. Ale każde drzewko talentów ma osobną, więc możemy wszystko mieszać. Jak oczywiście widzicie na dole ekranu, a umiejętności ogólnie jest 6, więc niedużo. To wymusza na nas, żebyśmy dobrze jakby dysponowali tymi wszystkimi umiejętnościami, które mamy do wyboru. Możemy też blokować prawym przyciskiem myszy, lewym przyciskiem myszy po prostu atakujemy jakąkolwiek broń nie mamy wyposażoną. Dobra, wiecie co? Ja się boję i uciekam.
Bo i tak nie mogę za bardzo komentować przy takiej emocjonującej walce. Wrócę tu później i na spokojnie to załatwię. W każdym razie pierwsze wrażenia z The Elder Scrolls Online z kontaktu z PvE przynajmniej, bo PvP będziemy testować innym razem. Bardzo goni mnie, bardzo pozytywne. Chociaż oczywiście osiągnąłem dopiero 11 poziom mam w tym momencie, więc to nie jest jeszcze dużo, bo maksymalny poziom w tej grze to jest 50. Ale jeżeli chodzi o pierwsze wrażenia, zarówno jeżeli chodzi o jakby krainy, które odwiedzamy, ich wygląd, to było bardzo pozytywne zaskoczenie, ale też właśnie ta wolność w rozwoju postaci. Oczywiście na pewno będzie tak, że jeżeli będziemy chcieli być w tak zwanym endgame'ie, w walkach z innymi graczami najlepsi, to będziemy musieli pewnie, nie będziemy mogli być magiem w ciężkiej zbroi, tak jak ja teraz, tylko będziemy musieli nosić jakieś specjalistyczne ubiory, szaty dla magów. Ale tak też było w singlowych testach zawsze, więc nic dziwnego. W każdym razie fajnie, że ta wolność jest. I miło, że i chciałem jeszcze wspomnieć też o zadaniach, ale o tym przeczytacie już więcej w tekście, że one są całkiem różnorodne. I oczywiście zapraszam do lektury artykułu wrażenia z The Elder Scrolls Online na naszej stronie, a tymczasem do zobaczenia w kolejnych materiałach.